Dzisiaj mamy okazję uczestniczyć w otwarciu nowej stacji w Gorzowie Wielkopolskim. Stacja należąca do państwa Mojsiuków, naszych starych i doświadczonych dealerów.
W Mercedesie działamy praktycznie już pełnoletni. 18 lat mija w tym roku. Posiadamy trzy lokalizacje: w Koszalinie, w Szczecinie i otwieraną obecnie w Gorzowie. Dlaczego marka Mercedes? To było marzenie, ale marzenie przekłada się na jakość, solidność, niezawodność.
To jest 306. stacja, jeżeli dobrze policzyłem, położona w zachodniej części Polski przy granicy z Niemcami. Mamy tutaj naprawdę wielu klientów i w tej stacji znajdą pełną pomoc.
Obsługujemy klientów z rejonu północno-zachodniej Polski. Świadczymy usługi we wszystkich szpartach Mercedes-Benz, zarówno samochodów osobowych, dostawczych, jak i ciężarowych. Uzupełniamy również te usługi o dodatkowe autoryzacje, jak naczepy, przyczepy, agregaty.
W naszym obiekcie w Gorzowie oferujemy usługi w zakresie serwisu samochodów ciężarowych. Posiadamy do tego trzy stanowiska przejazdowe 25-metrowe, w tym dwa kanały plus jedno stanowisko płaskie. Nasz serwis jest do dyspozycji klientów w godzinach od 7 do 21 od poniedziałku do piątku, w soboty od godziny 8 do godziny 16.
Cieszymy się bardzo, że na mapie Polski powstał kolejny punkt Mercedesa. Ułatwi to nam dostęp do części i do serwisu.
W naszej flocie posiadamy tylko i wyłącznie samochody marki Mercedes-Benz. Jesteśmy właśnie stąd z Gorzowa, więc nowa lokalizacja firmy Mojsiuk jest nam jak najbardziej, że tak powiem, pomocna i zaoszczędzi nam i czasu, i troszkę pieniędzy i na pewno przyda nam się ten serwis tutaj na miejscu.
Otworzenie serwisu w Gorzowie umożliwi nam wykorzystanie maksymalne czasu pracy kierowców, gdyż bazę mamy w pobliżu Gorzowa, w Kostrzynie. Jest to, myślę, kolejny krok dobry w rozwoju współpracy między Mercedesem, firmą Mojsiuk, a naszą firmą.